Czy ukrywasz coś przed swoim obecnym partnerem?
Julka była w najgorszej sytuacji, ponieważ odpowiadała pierwsza, więc myślę, że stres u niej sięgnął zenitu.
Nie.
Nie mam sobie nic do zarzucenia, bo też od początku sygnalizuję, mówię wprost, ym, jaka jest między nami sytuacja.
Nie, <laughs> naprawdę nie rozumiem tego koloru. Nie wiem, jakby, co miałabym ukrywać przed Mateuszem? Masz jakieś pytanie?
No, nie wiem, czy ukrywasz coś?
<laughs> No nie.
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 Doszło do mnie, że po prostu Julka nie była mną zainteresowana, chociaż może na początku, może na początku była, ale szybko się yy, to pozmieniało. A ja miałem jakby jeden fokus na Julkę od razu.
Julio, kolejne pytanie. Czy zaobserwowałaś, że podrywa cię więcej niż jeden mężczyzna w domu True Love?
Tak.
No, Julki chłopaki nie odstępują na krok. Tam wysoki pressing jest zdecydowanie.
Jakby gdzieś tam widzę, że podobam się im, że faktycznie wzbudzam ich zainteresowanie.
A czy powiesz, który, którzy mężczyźni cię podrywają?
Jakby gdzieś też otwarcie mówicie o tym. Marcin, wprost też powiedziałeś, że gdzieś tam ci się podobam. I na wcześniejszej ceremonii.
Nie jestem o nią zazdrosna, ale też nie wiem, co Marcin ma w zanadrzu i co może wykombinować w stosunku do innych dziewczyn.
Julia, czy Marcin to jedyny chłopak, od którego czujesz zainteresowanie? Czy jest w domu ktoś jeszcze?
Tak, Kamil. Czuję też od Kamila duże zainteresowanie moją osobą.
Julka jest mega kobieca, mega mi się podoba. Mm, błyszczy jak gwiazdka.
Julia, nie ma się czego wstydzić.
Dobrze.